Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. Drodzy bracia i siostry, pustynia w Piśmie Świętym ma znaczenie symboliczne. W ogóle myśląc o pustyni, pewnie większość z nas wyobraża sobie Saharę, czyli taką pustynię, gdzie oprócz piasku w zasadzie nic nie ma. Jak ktoś już trafi na taką pustynię, a będzie sam, to przepadł, ginie. Natomiast my musimy dzisiaj pomyśleć nieco o innej pustyni, o pustyni judzkiej, która nawet w określonych porach roku była pokryta trawą i służyła za pastwisko. I właśnie na taką pustynię wychodziły postacie biblijne. Po co? Po to, żeby doświadczyć Boga. Po to, żeby Pana Boga tam spotkać. Po to, żeby ten Bóg mógł ich kształtować, mógł ich karmić samym sobą. Dlatego bardzo często Arabowie pustynię nazywają ogrodem Allaha. Tam, gdzie Allah może ich umocnić swoją obecnością. I właśnie Wielki Post jest dla nas wszystkim takim szczególnym czasem przebywania z Panem Bogiem. Wielki Post jest nam dany po to, może nie do końca, żebyśmy się czegoś nauczyli, ale przede wszystkim, żebyśmy się oduczyli. Żebyśmy się oduczyli naszych złych przyzwyczajeń. W jednej rodzinie była taka sytuacja, że żona ciągle strofowała męża, jak on chodził do toalety. Opuść deskę, podnieś deskę. Opuść deskę, podnieś deskę. Opuść deskę, podnieś deskę. W końcu kiedyś chłop nie wytrzymał i mówi: Krysia, ja żeby się z tobą nie kłócić, to będę sikał obok. Także widzicie, ale nie chodzi o to, żeby w ten sposób jakby wychodzić ze swoich złych przyzwyczajeń w stronę jeszcze innych złych przyzwyczajeń. Tylko chodzi o to, żeby oduczyć się tego, co jest w naszym życiu niewłaściwe, po to, żeby podążyć lepszą drogą. Jest taka prefacja wielkopostna, druga prefacja wielkopostna, numer 9, i tam padają takie słowa, że modlimy się do Boga takimi słowami. Ty nam dajesz czas łaski i zbawienia, abyśmy oczyścili serca od nieuporządkowanych przywiązań i wśród spraw doczesnych troszczyli się przede wszystkim o wieczne zbawienie. I to jest właśnie istota Wielkiego Postu. Żebyśmy oczyścili serca od nieuporządkowanych przywiązań, a jednocześnie troszczyli się przede wszystkim o wieczne zbawienie. Dlatego zobaczcie, Ważne jest, żebyśmy podejmowali wysiłki. Oczywiście to nie jest tak, że ze wszystkim jest źle w naszym życiu. Bo my czasami, gdy przychodzimy do konfesjonału, to jesteśmy jak takie zbite psy. Mówimy, nic nam nie wyszło, do niczego się nie nadajemy, że po prostu jesteśmy przedostatni. No nie do końca. Jesteśmy umiłowanymi dziećmi Bożymi i nie jesteśmy na pewno przedostatni, tylko jesteśmy ważni w oczach Pana Boga. Tylko widzicie, w pracy nad sobą nie tyle chodzi o to, żebyśmy właśnie mieli dobre intencje, bo dobrymi intencjami to jest piekło wybrukowane, to może w buddyzmie się intencje liczą. Natomiast my musimy pójść trochę dalej. Wysiłki pewne podejmować, a już na pewno, gdy są efekty. Więc Pan Jezus cieszy się z naszych efektów, efektów naszego pójścia do przodu, naszej pracy nad sobą, ale cieszy się też z wysiłków, które podejmujemy. One też są dla Pana Boga ważne. Jesteśmy mile, jesteśmy dobrze widziani w oczach Pana Boga. Nie tylko wtedy, kiedy są efekty naszej pracy nad sobą, ale także wtedy, kiedy już są podejmowane przez nas wysiłki. Wtedy też jesteśmy wielcy w oczach Pana Boga. Tylko widzicie, jednak te nasze nieuporządkowane przywiązania czasami są wyrazem takiego wewnętrznego pogubienia. I my, żeby na przykład odwrócić uwagę od naszego wewnętrznego pogubienia, będziemy zwracali uwagę na słabości innych, tak? O, na przykład ludzie powiedzą, o jaki ten ksiądz niedobry. No, jakiegoś sobie wychowaliście, takiego macie. On wyszedł z takich rodzin jak wy, no to pewnie inny nie będzie, tak? Albo mówią ludzie po kolędzie, przy księdza, co to się dzieje w tym episkopacie? No, co się dzieje? Nic się nie dzieje. To można by sobie zażartować. Pan Jezus sobie nie poradził z Judaszem, to co? My mamy nagle dzisiaj wszystkie problemy świata, czy wszystkie problemy episkopatu rozwiązać? Tylko widzicie, nie chodzi o to, żebyśmy wytykali innym słabe strony, tylko żebyśmy sami pracowali, żeby tych słabych stron u nas nie było. To czasami w małżeństwie tak jest, tak? Jak żona wie, że coś tam ma za uszami, to będzie ciągle atakowała tego swojego mężulka, żeby on przez przypadek nie odwrócił kota ogonem i powiedział, a ty jesteś tu i tu winna, prawda? Albo na odwrót, no. On wie, że ma coś za uszami, to będzie z tej biednej żony robił najgorszą. To twoja wina, że ja od ciebie odchodzę. To twoja wina, że ja cię musiałem zacząć zdradzać, nie? To ty jesteś winna tego, że ja z inną kobietą odchodzę od ciebie. Rozumiecie? Po to, żeby odwrócić kota ogonem. Tak jak w tym powiedzeniu złodziej krzyczy, łap złodzieja.
A gdy my popatrzymy tak już na tych, którzy tak krzykliwie atakują innych ludzi, gdy wejdziemy w ich sytuację, to nagle odkryjemy, że właśnie dlatego, że oni są gorsi, to nas atakują, że w nich jest gorsze zepsucie, to nas atakują, prawda? Jak popatrzymy na przykład na ich życie, na ich dom, na ich dzieci, no to wtedy wszystko jest dla nas istotne. Ale oczywiście mimo tego to nas też nie zwalnia, żebyśmy nie pracowali nad sobą, żebyśmy nie robili porządku z naszymi nieuporządkowanymi przywiązaniami. Druga sprawa, żebyśmy wśród spraw doczesnych troszczyli się jednocześnie o wieczne zbawienie. Tak, za mało chyba myślimy w dzisiejszych czasach o wiecznym zbawieniu. Czasami sobie myślimy, że będziemy wiecznie piękni i bogaci. Jest takie pokolenie ludzi, którzy myślą, że będą wiecznie piękni i bogaci. Że świat mają w zasadzie na sięgnięcie ręki. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że obserwuję, że za dużo ludzi umiera bez sakramentów. Za dużo ludzi odchodzi z tego świata bez spowiedzi świętej, bez komunii świętej, bez sakramentu namaszczenia chorych. A to jest ważne, żeby jednak być blisko Pana Jezusa, żeby myśleć o tym Panu Jezusie. My się modlimy od nagłej, a niespodziewanej śmierci, no właśnie zachowaj nas, Panie. Owszem, trzeba się modlić, ale trzeba też te sakramenty jakby sobie przybliżać. Ja mówię celowo do was, bo wasi chorzy leżą w domach, tak? I wy możecie tego księdza do nich sprowadzić. To tak kiedyś było, przecież księża chodzili po ulicach, widzieliśmy księdza, przed nim ministrancik z świeczką, tak? Dawał znak, że ksiądz idzie z Najświętszym Sakramentem. Albo ministrancik, który szedł z dzwoneczkiem, dzwonił, że ksiądz idzie z Najświętszym Sakramentem, my ładnie przyklękaliśmy. Ja w tym roku chodziłem po kolędzie, no oczywiście, że z dzwoneczkiem, bo zawsze chodzę. Jedna pani mówi, o, święty Mikołaj idzie. Ja mówię, no otóż nie święty Mikołaj. Otóż właśnie idzie ksiądz, bo zwykle ten dzwoneczek towarzyszył temu, jak ksiądz idzie. No bo potem jest, wiecie, czasami jest trudna sytuacja, kiedy ktoś przychodzi załatwiać pogrzeb, mówi, proszę księdza, no nie spodziewaliśmy się, że dziadziuś umrze. Dziadziuś miał 95 lat, chorował już od pewnego czasu na chorobę nowotworową. Nie spodziewaliśmy się. To nas zaskoczyło. No właśnie, dlatego wśród spraw doczesnych troszczyć się przede wszystkim o wieczne zbawienie. To jest niezwykle ważne, bo potem widzicie, jak na pogrzebie, pewnie, że dobrze jest coś powiedzieć o takim zmarłym, że mamy takie przekonanie, że idzie przed tron Pana Boga. Całe życie był Bóg blisko niego, przyjął Chrystusa w drodze do wieczności.
I teraz idzie przed tron Pana Boga. Wtedy można powiedzieć, Bogu niech będą dzięki za jego życie. Pięknie przeżył, jeszcze Chrystus przyszedł do jego serca. Gorzej, gdy właśnie ten Chrystus nie przyszedł, albo gdy się na tego Chrystusa kamieniami rzucało całe życie, prawda? Wtedy owszem, no można mówić o Bożym miłosierdziu, ale właśnie chodzi o to, żebyśmy mogli wtedy na takim pogrzebie, chowając taką osobę, żegnając, powiedzieć: Bogu niech będą dzięki. Wszystko się dobrze skończyło z punktu widzenia wiary oczywiście. Z tym Bogu niech będą dzięki, to mi się przypomina taka historia. To się działo w krajach arabskich, jak jeden człowiek kupił od księdza wielbłąda. Więc to był pobożny wielbłąd. On reagował właśnie na takie pobożne teksty księdza. No i ten ksiądz towarzyszy, to tłumaczy temu, który mu sprzedawał wielbłąda. Wie pan, jak wielbłąd ma ruszyć, to trzeba mówić Bogu niech będą dzięki. I na słowa Bogu niech będą dzięki wielbłąd rusza. A jak się wielbłąd ma zatrzymać, to trzeba powiedzieć amen i wtedy się wielbłąd zatrzyma. Kupił tego wielbłąda, ruszył, wielbłąd się rozpędził, jedzie taki zamyślony na tym wielbłądzie i nagle widzi, że przepaść. Mówi, Boże, przecież trzeba jakoś się to wszystko zatrzymać. Jak to było? Na co on staje, na co on idzie, ten wielbłąd jest... Mówi, coś było pobożnego, ale zapomniał co on. To zaczął mówić cały pacierz. I w końcu doszedł i na końcu pacierza mówi amen. I nad samą przepaścią wielbłąd się zatrzymał. No i taki uradowany tym, że wielbłąd się zatrzymał, powiedział, Bogu niech będą dzięki. No właśnie, żeby tak czasami w naszym życiu tak dramatycznie nie było, że niby dobrze, a jednak źle, no to zabiegać z bojaźnią i drżeniem o wieczne zbawienie. Wśród spraw doczesnych troszczyć się przede wszystkim o wieczne zbawienie. Wielki Post jest także po to, abyśmy wrócili do prawdy, żeby w naszym życiu było jak najmniej zakłamania, żeby wokół nas było jak najmniej zakłamania. Bo oczywiście źródłem tego kłamstwa jest szatan. I szatan bardzo celowo korzysta z tego, żeby być tym księciem kłamstwa. I on nas właśnie przekonuje, zobaczcie. Zanim popełnimy grzech, to najpierw szatan musi nas przekonać do kłamstwa. On nam musi najpierw ten grzech uatrakcyjnić. On nam musi powiedzieć, że to jego kłamstwo jest prawdą. My bardzo często za tym idziemy. No tak na przykład z grzechem cudzołóstwa, tak? Możesz zgrzeszyć, przecież nic złego nie robisz. Natury nie oszukasz. Tak ci powiem. No i wtedy dopuścisz się. Albo z kradzieżą, tak? Przecież tyle lat u niego pracujesz. Należy ci się. On jest bogaty. Należy ci się. I ulegniesz. Chcesz iść na niedzielną mszę świętą? Po co będziesz tam chodziła? Przecież oni to wymyślili dla pieniędzy.
Ulegniesz. Będziesz chciała iść do spowiedzi? Po co do spowiedzi? To będziesz się księdzu spowiadała? No właśnie, więc w ten sposób działa logika szatana, żeby z kłamstwa uczynić prawdę, żeby nas sprowadzić na drogę kłamstwa. Właśnie on się posługuje kłamstwem w taki sposób, żebyśmy go nie zauważyli. Zobaczcie dzisiejsze pierwsze czytanie. Obraz przymierza Noego z Panem Bogiem, czy Pana Boga z Noem. Wiemy, że znakiem tego przymierza był łuk, który miał się pojawić na niebie. No oczywiście wiążemy ten łuk z tęczą, tak? Tylko zobaczcie, ten biblijny łuk dzisiaj nabiera zupełnie innego znaczenia. Te wszystkie wojujące z naturą środowiska LGBT skutecznie nam tęczę obrzydziły. Tak? Ja w czasie kolędy rozmawiałem z kolegą telefonicznie, mówię, muszę z tobą kończyć rozmowę, bo idę na kolędę. On mówi, a gdzie dzisiaj idziesz na kolędę? No ja go tam ulica, nawet ulicy nie znał, więc, ale mówię, wiesz, idę na Tęczową. On powiedział tylko, o Boże. No oczywiście nam się to w żaden sposób kiedyś nie kojarzyło, prawda? Przecieżście mieli kiedyś tu ulicę Tęczową, prawda? No to piękna tutaj wiosna życia. Mieście ulicę Wilczą, no bo pewnie na końcu miejscowości, więc może jeszcze kiedyś jakieś zwierzaki tutaj chodziły. I zupełnie czego o tym dzisiaj wtedy nie myślał, a dzisiaj to nabiera zupełnie innego wymiaru. Kiedyś w przedszkolach, na oddziałach dziecięcych w szpitalach malowaliśmy tęcze, dzieci się ubierały kolorowo, wszystko było super elegancko, a dziś, no właśnie, ktoś zadbał o to, żeby nam skutecznie obrzydzić to, co było takie piękne i takie symboliczne. Chociaż jak tak głębiej poszperamy, to zobaczymy, że no ten biblijny znak przymierza, niech to będzie ta tęcza, zawsze była siedmiokolorowa, bo siódemka w Piśmie Świętym jest symboliczna, jest znakiem pełni, jest liczbą Bożą, jest znakiem doskonałości. 7 sakramentów świętych, 7 dni tygodnia, w których Bóg stwarza świat. Liczba Boża, liczba pełni. Natomiast szóstka zawsze była liczbą niepełną. A wiemy, że te tęcze rysowane przez LGBT mają 6 kolorów. A szóstka, no właśnie według Biblii, znak złego ducha, znak szatana, liczba niepełna, liczba brakująca, przeciwieństwo siódemki. No to w tym faktycznie byśmy się zgodzili, w tym byśmy się odnaleźli. Także widzicie, szatan celowo zmienia, próbuje nam tą naszą rzeczywistość troszeczkę zafarbować. Próbuje nam ją pokazać zupełnie inaczej. Szatan celowo chce, żebyśmy myśleli, że co? Że Bóg jest daleko, że Bóg nas nie słucha, że Bóg nas nie rozumie, że Bóg coraz starszejszy i może coraz mniej słyszy i coraz mniej widzi, że nam nie pomaga.
Ale to nieprawda. Co było po pierwszym grzechu rodziców? Zanim jeszcze nagnał rodziców, no bo musiał się zachować jak dobry pedagog, musiał im jakoś pokazać, że to tak nie może być. Zanim ich wygnał z raju, to jeszcze powiedział do węża: wprowadzam nieprzyjaźń pomiędzy ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci stopy, a ty zmiażdżysz mu piętę. Mimo tego, że się to dzisiaj tyle złego nadziało, to ja człowieka nie zostawię samego. Już daję pierwszą Ewangelię, protoewangelię, pierwszą zapowiedź, że z tego dramatu ja wyprowadzę dobro. No i tak potem jest. Czytamy u świętego Pawła w liście do Rzymian. Przez przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich ludzi wyrok potępiający. Tak było w raju. A później czyn sprawiedliwy jednego, Jezusa, sprowadził na wszystkich usprawiedliwienie dające życie. Tak mówi święty Paweł właśnie o tej przeciwwadze tego, co się dokonało w raju i później tego, co zrobił Pan Jezus z miłości do nas. Dlatego dzisiaj Duch wyprowadza Jezusa na pustynię, ale także nas, Duch Boży, Duch Święty, razem z Jezusem wyprowadza na pustynię. Po co? No właśnie po to, żebyśmy się jeszcze lepiej nauczyli słuchać bardziej Pana Boga niż szatana czy ludzi. Amen.